Siema, jestem trzeci, aktualnie jak to nagrywam, no to dzisiaj po prostu do Brawl Stars wleciał nowy sezon Karnetu Zadymiarskiego, jak widzicie tutaj nawet przejdę wam pokażę, jak widzicie sezon 9 Brawlywood i dzisiaj kupię sobie ten karnet zadymiarski i odbiorę również tego skina B-800 do Bulla, no i zagram tym skinem, a więc no dzisiejszy odcinek będzie naprawdę całkiem fajny, no bo wiadomo, że fajnie się ogląda, jak ktoś wydaje gemy, ja na te gemy wcześniej wydałem pieniądze, prawdziwe oczywiście, więc zostawcie łapkę w górę i docencie to wszystko, będzie mi naprawdę bardzo, bardzo miło, no bo dla was jest to jedno kliknięcie, dla mnie jest to nawet wcześniej wydanie właśnie prawdziwych pieniędzy, więc to naprawdę docencie właśnie to łapką w górę. No i zostawcie oczywiście również subskrypcję, najpierw z dzwoneczkiem, abyście otrzymywali powiadomienia o moich filmach, ponieważ jeśli lubicie Brawl Stars, no to mój kanał was na pewno zainteresuje i zaciekawi. No i zapraszam również do opisu tego filmu, ponieważ tam znajdziecie moje wszystkie social media oraz moje dwa kluby Brawl Stars, z których jeden jest nawet top 50 Polska. No i takim mega szybkim wstępem, jak widzicie, już jestem w kanale zadymiarskim, no i dobra, no tutaj myślę, że no nie ma co przedłużać, bo tak naprawdę czekacie tylko i wyłącznie na to, więc ja już tutaj klikam sobie w to aktywuj i jak widzicie tutaj mamy coś takiego i mamy dwie możliwe opcje zakupu karnetu zadymiarskiego. Jak widzicie, mamy tutaj opcję za 169 gemów i za 249 gemów. No ja tutaj kupię tą wersję za 169 gemów, ponieważ no moim zdaniem jest to lepsza opcja, ponieważ lepiej sobie samemu wbić te 10 poziomów i mieć lepszą zabawę z gry niż po prostu sobie to kupować, bo moim zdaniem to nie ma sensu, ale oczywiście to jest moje zdanie i ja po prostu wolę sobie kupić tą tańszą wersję bez 10 poziomów, a więc ja nie przedłużam, klikam w to, a wy zostawcie łapkę w górę, więc dobra, klikamy 3, 4, no i mam nadzieję, że już kliknęliście, a ja w tym momencie, czy na pewno chcesz kupić karnet zadymiarski? Oczywiście, że tak, jak widzicie, wydaje 169 gemów i w tym momencie odblokowano karnet zadymiarski sezon 9 Brawlywood. No i teraz oczywiście pora odebrać również tego skina B-800 do Bulla, a więc dobra, klikam, nie przedłużam, no i od razu również jak widzicie w tym momencie animacja tego odblokowania skina jest tutaj właśnie na ekranie. Ja ogólnie do Bulla mam mega dużo skinów, jest to mój kolejny skin do Bulla, naprawdę tych skinów do Bulla mam już całkiem dużo. No i tutaj pokażę wam, jak ten skin prezentuje się dookoła, więc tutaj oczywiście go tak obkręcam, jak widzicie, tak się ten skin prezentuje dookoła i szczerze mówiąc, moim zdaniem jest to naprawdę mega słaby skin, on mi się mega nie podoba. I szczerze mówiąc, do tej pory jest to no na pewno najgorszy skin w karnecie zadymiarskim i nawet jest to moim zdaniem jeden z gorszych skinów w ogóle w całej grze. No więc tutaj, no szczerze mówiąc, ten skin mi się nie podoba, ale no dobra, pora zobaczyć, jak on się spisuje w grze. Okej, a więc gierka wystartowała, no i dobra, lecimy. Oczywiście tutaj starcie solo i w sumie ciekawie się złożyło, bo jest dzisiaj mapa wzburzona pieczara, więc tutaj ciekawie i właśnie miałem nadzieję, że ten skin przynajmniej będzie miał spoko animację i to go będzie lekko ratowało. No i animacja tego skina jest całkiem okej. Dobrze, że przynajmniej tutaj dodali jakąś animację, bo gdyby tutaj nie dodali animacji, gdyby była ta podstawowa, no to już ten skin był w ogóle mega słaby, a tak to no chociaż jest animacja jakaś dodana, więc chociaż tyle. Ale no i tak czy siak ten skin mi się nie podoba, bo tak naprawdę jest to zwykły ból i oprócz tego jest dodana tak jakby połowa, jakby taka blaszana, taki ból z metalu, z blachy, no jak widzicie, tak to właśnie tutaj wygląda.
No i moim zdaniem ten skin jest naprawdę brzydki, no mi on się nie podoba. Jak widzicie, o, tam mamy również Bulla i to jest ciekawe, bo w tym momencie możecie sobie zobaczyć, jak wyglądają strzały jakby z perspektywy naszej, jak jesteśmy tym skinem, z perspektywy przeciwnika, więc tutaj bardzo fajnie się złożyło, bardzo mi się to podoba. On chce wziąć sojusz, ale tutaj myślę, że nie ma co, ponieważ no sojuszy ja tutaj nie polecam brać, no bo wiadomo, że sojuszy się nie bierze, no bo po prostu się nie bierze, no i tyle. No i dobra, lecimy sobie tutaj, mamy tam Dynamike'a, oni tam wzięli sojusz we dwójkę, chociaż w sumie tak pod film mógłbym wziąć, może jako, że to jest Bull, ale no nie będę tego raczej robił, nie ma co, a przynajmniej na razie nie ma co, więc okej, dobra. No jak widzicie, tak to tam wygląda, no i właśnie tak się kończą sojusze, jak widzieliście, więc dlatego właśnie nie polecam brać sojuszy, no i ja tego sojusza tutaj nie będę brał i w tym momencie okej, użyję sobie szybko gadżetu i uwaga, mam nadzieję, że uda mi się przetrwać i ajajaj, było mega blisko, no tutaj już prawie nie miałem za bardzo co zrobić, mogłem jeszcze w sumie uciec, ale no dobra, czwarte miejsce i tak jest naprawdę bardzo dobrze. No i dobra, druga gierka wystartowała i zobaczymy, jak tutaj pójdzie. No, ten skin tutaj, no myślę, że już nie ma co znowuż powtarzać, że on mi się nie podoba, no naprawdę tutaj jest to zdecydowanie jeden z gorszych skinów ogólnie w całej grze, już jeśli chodzi o skiny w karnetach zadymiarskich, do tej pory mamy, właśnie to jest 9. sezon, no to to jest najgorszy skin też w karnecie zadymiarskim do tej pory, bo do tej pory fajne były dosyć te skiny wszystkie, a ten skin jest niefajny, coś czuję, że tutaj szybko skończę tą gierkę. Zobaczymy, uwaga, uwaga, teraz, bo ten Dynamike może mnie łatwo zamrozić, no nie, nie wierzę w to, przecież ja już tak chciałem tutaj pięknie uciec, ale dobra, na szczęście udało mi się tutaj przetrwać, więc bardzo dobrze. No i tutaj jest problem, bo ten Dynamike teraz ma mnie tak jakby na daleko trochę, w sensie przez tą ściankę jakby. Okej, no i tam teraz Bull pokonał Jessie. Ciekawe, czy on ma tego skina, czy to jest zwykły Bull. Albo ma może innego skina, jak widzicie, to jest ajajajajaj, no nie wierzę w to, nie wierzę, co tu się stało, nie? Ajajaj. A więc dobra, ostatnia gierka w dzisiejszym odcinku, lecimy, zobaczymy, jak tutaj pójdzie, no okej. Ja ogólnie, jak mówiłem wcześniej, mam dużo skinów do Bulla, naprawdę mam ich dużo właśnie, więc tutaj ten skin, jakbym miał tylko tego skina, no to spoko, bo jakby jest to chociażby jakiś tam dodatkowy skin do postaci, do której bym nie miał skina, no ale ja do Bulla właśnie mam dużo skinów i tutaj no ten skin, fajnie, że mam jakby tego skina w kolekcji, no bo w przyszłości będzie on limitowany, ale no tutaj inne skiny są zdecydowanie lepsze, jeśli chodzi o Bulla, no i ogólnie no ten skin mi się nie podoba właśnie. Wiem, że o tym dużo tutaj mówię w tym filmie, ale no właśnie naprawdę on mi się nie podoba i no po prostu mi się nie podoba, co nie? Dobra, tutaj mamy jeszcze 6 osób. W tym momencie już 5, okej, zobaczymy, jak tutaj pójdzie. W ogóle bardzo dużo Bullów tutaj gra. Być może właśnie dlatego, że ludzie sobie też testują tak jak ja tego skina, ale też jest w sumie spoko mapa na Bulla, nie ma co się oszukiwać. I tutaj było blisko, żebym zginął, ale blisko było, żebym również pokonał tamtego Bulla. Okej. Zobaczmy tutaj teraz i uwaga, mamy tutaj innego Bulla i pięknie udało mi się go pokonać i w tym momencie zostały 3 osoby.
I fajnie by było tutaj wygrać tak na koniec tego filmu, zobaczymy, czy to się uda. No trzy osoby jeszcze, no chyba nie będzie tutaj łatwo. Okej, wielkie starcie mamy, wielkie starcie. I tutaj z tego, co widzimy, no został Rico, ponieważ to Rico pokonał tą Piper, więc najprawdopodobniej właśnie został Rico tylko, oprócz mnie. I okej, sobie tutaj poczekam w krzakach i teraz podejdę i jak widzicie pięknie, mamy wina na sam koniec. A więc przynajmniej pozytywnym akcentem udało się zakończyć ten odcinek, czyli mianowicie wygraną, a więc udało się tutaj wygrać, więc mam nadzieję, że ten film wam się spodobał. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę pod tym filmem, oczywiście również subskrybujcie mój kanał z dzwoneczkiem, abyście byli po prostu na bieżąco z moimi filmami. No i napiszcie w komentarzu B800, ponieważ tak nazywa się ten skin, a ja przypinam serduszko, więc po prostu napiszcie w komentarzu B800, no i otrzymacie ode mnie właśnie serduszko w ramach, że obejrzycie ten film do końca, ponieważ ja mega doceniam takie osoby, które oglądają moje filmy do końca. No i w dzisiejszym odcinku to było na tyle, także ja już nie przedłużam, trzymajcie się, no i cześć!